Miedzi Legnica bez napastnika, takiego nominalnego, bo z tym Miedź w ostatnim czasie ma duże problemy, o co został też zapytany Wojciech Łobodziński na poprzedniej konferencji prasowej. Rusza Mucha po prawej stronie, pokazuje się Bartlewicz, jest jeszcze na środku Lewandowski. Jest strzał! I jest gol! No spodziewaliśmy się, że może tutaj będzie dośrodkowanie, ale Ozimek postanowił, że sam to wszystko doprowadzi do końca, a tym końcem jest jeden do zera dla Chrobrego Głogów.
Chłodna głowa Mateusza Ozimka, fantastycznie obsłużony przez Muchę, wbiegł w pole karne, pojedynek, a później zobaczmy, trzech zawodników Miedzi Legnica dookoła niego, on nie robił sobie z tego kompletnie niczego. Zaciął jednego z graczy, poprawił piłkę i fantastycznym strzałem wyprowadza Chrobrego Głogów na prowadzenie.
Można powiedzieć, że taka książkowa akcja. Lewandowski piłkę przytrzymał, rozrzucił do Muchy, ten tutaj zaprosił Ozimka, a Ozimek precyzyjnym strzałem, trochę w stylu akcja Antonika po drugiej stronie boiska. Nieegoistycznie Ozimek zagrał do Lewandowskiego, no i tutaj już się wydawało, że nieporozumienie, ale kończy się to strzałem. No ładna kolejna akcja zespołu Chrobrego i tym razem na wysokości zadania stoi Wrąbel, ale wcześniej spalony.
Przyjmujący piłkę na szesnastym metrze, zagrywający ją zdecydowanie niecelnie. Później piłka
Że drużyna Chrobrego jest bardzo ciekawa, interesująca i nawet kilkoma zawodnikami Chrobrego się właśnie interesował. Jakby chcieli potwierdzić to wszystko Głogowianie. No i zobaczymy też, kiedy ewentualne zmiany przeprowadzi Wojciech Łobodziński, bo myślę, że prędzej tak nisko wyskoczył Mazur, to trzeba dodać, że ma znakomite warunki fizyczne, sto dziewięćdziesiąt cztery centymetry wzrostu i tutaj będzie żółta kartka dla Tabisia. Od dawna już chciał faulować swojego rywala i sprawdził wytrzymałość jego stroju. Ale też jakby głębiej osadzony zespół Wojciecha Łobodzińskiego, nawet w momencie przejęcia piłki widać, że jest tutaj przede wszystkim różnica między obroną i atakiem i też głęboko właśnie osadzony zespół Miedzi.
trafił w światło bramki Robert Mandrysz. Wrąbel odprowadziłby tylko futbolówkę wzrokiem i nie miałby żadnych szans na skuteczną interwencję.
Opuszczają boisko Kaczmarski, a także Bochnak, w ich miejsce Engwal i Walczak. Ruszył do tej piłki Engwal. Jest Kostka, Kostka szuka dośrodkowania. Dobrze to wyglądało, jeżeli chodzi o Antonika. Antonik jeszcze! Tak jest! Antonik do Walczaka i mamy jeden do jednego. Antonik pokazuje tutaj jakość, a nosa do strzelania goli z kolei Walczak.
No i cały mecz zaczyna nam się od początku. Fantastyczne było to dośrodkowanie w kierunku Antonika. Piłka soczyście siadła na jego nodze, ale po raz kolejny zablokowany ten strzał. Później jednak, kiedy Antonik dopadł do piłki, zrobił to, co pokazywał nam przez te ostatnie kolejki Betclic pierwszej ligi.
Pokazuje Miedź, chociaż oczywiście to taki prosty wniosek.
Po tym, co oglądaliśmy, ależ teraz tutaj groźne było to starcie. Walczak ucierpiał. Będzie żółta kartka dla Mandrysza, która...
Bardzo nisko niego i tak naprawdę nie miał możliwości do zagrania nikomu w pole karne.
Lewkot, Lewkot, ciekawe zagranie do Lewandowskiego. Lewandowski musi poczekać na wsparcie. Lewandowski, Lewandowski zostawia piłkę. Lewkot, nie ma bramki! Jeszcze poprawka! I jeszcze Bartlewicz próbował. Jak Chrobry nie prowadzi w tej sytuacji.
Zobaczmy, w jak prosty sposób Lewandowski ograł Kowacewicia w polu karnym Miedzi Legnica. Później dobry strzał Lewkota, ale ta ofiarna interwencja defensorów Miedzi Legnica spowodowała, że dalej mamy na tablicy wyników remis.
Nie wiem, kto by zbierał większe brawa, gdyby skończyło się to bramką, czy Lewkot. Natychmiastowe zagranie do Antonika. Tutaj naciskany przez Ozimka, być może najszybsi zawodnicy na murawie teraz w tym pojedynku. No i znowu mamy zapach intensywny derbowego starcia. Ozimek, żółta kartka. Byłego zawodnika Rakowa. Teraz dobrze to wszystko wyglądało przez moment w wykonaniu Kostki, ale ostatecznie prawy obrońca Miedzi faulował i jeszcze zobaczy żółtą kartkę. Kwiecień, Grudziński. Podszedł do niego Lebedyński. I znowu Antonik. Mamy dziewięćdziesiątą trzecią minutę. Trudno powiedzieć, żeby tutaj... Czy jeszcze tutaj będzie zagranie dalekie piłki? Jednak nie, derby kończą się remisem. Chrobry remisuje z Miedzią jeden do jednego. Widzimy opuszczone głowy wielu piłkarzy.